Dzień dobry, witam Was wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku Reumatolog Mówi. Ja nazywam się Magda Marek, jestem reumatologiem i dzisiaj chciałabym Wam opowiedzieć o szczepieniach ze szczególnym uwzględnieniem szczepienia przeciwko grypie. Jest to temat bardzo aktualny obecnie, ponieważ mamy drugą połowę września, przed nami sezon grypy, sezon przeziębień, no i wciąż mamy koronawirusa. Chciałabym Wam dzisiaj opowiedzieć, dlaczego warto się szczepić, dlaczego nie warto słuchać tego, co głoszą antyszczepionkowcy i czy osoby, które chorują na zapalne choroby autoimmunologiczne, na zapalne choroby reumatyczne, czy osoby leczone immunosupresyjnie mogą szczepić się przeciwko grypie. I część informacji, które Wam dzisiaj przekażę, są oparte na najnowszych, bo pochodzących z 2019 roku zaleceniach EULAR-u, czyli Europejskiego Towarzystwa Reumatologicznego, które odnoszą się właśnie do szczepień. Jeżeli ktoś z Was chciałby przeczytać oryginał tych zaleceń, to podlinkuję to w opisie pod filmem. W takim razie zaczynamy. Szczepienia to niewątpliwie jedno z największych odkryć medycyny. Szacuje się, że wprowadzenie szczepień mogło ocalić życie nawet kilkuset milionom ludzi. Szczepienia spowodowały, że bardzo groźne choroby zakaźne, które dziesiątkowały całe kraje, na przykład ospa prawdziwa, zniknęły. Udało się zwalczyć bardzo wiele epidemii, takich jak na przykład epidemia polio w Polsce w latach 50. Ale mimo wszystko ruchy antyszczepionkowe rosną w siłę, nie tylko w Polsce, ale na całym świecie. Coraz więcej ludzi nie szczepi siebie, nie szczepi swoich dzieci i to ma już swoje konsekwencje. Powoduje, że pojawiają się, na szczęście pojedyncze, ogniska chorób zakaźnych, których nie obserwowaliśmy od lat, takich jak błonica, krztusiec. Ruchy antyszczepionkowe zaczęły rosnąć w siłę ponad 20 lat temu, po takiej nieszczęśliwej publikacji w bardzo prestiżowym czasopiśmie Lancet w 1998 roku, publikacji wyników badania, które rzekomo miało udowodnić związek pomiędzy szczepieniem na świnkę odrę różyczkę a występowaniem autyzmu u dzieci zaszczepionych tą szczepionką. Publikacja tej pracy spowodowała, że w środowisku naukowym zawrzało.
Powołano nawet specjalną komisję, która miała sprawdzić, czy wyniki tej pracy są w ogóle wiarygodne, miarodajne. I dopatrzono się w tym badaniu bardzo wiele uchybień. Okazało się, że było one źle przeprowadzone, że manipulowano jego wynikami. Czasopismo Lancet wycofało się w ogóle z tej publikacji, przeprosiło za nią. Potem po całym takim śledztwie autor tej pracy również przyznał się do tego, że sfałszował wyniki tego badania. Natomiast ta jakby plotka, ta nieprawdziwa informacja zaczęła żyć swoim życiem i właściwie teraz jest takim sztandarowym hasłem ruchów antyszczepionkowych. Dlatego bardzo ważne jest, aby czytać na temat szczepień, aby zdobywać wiedzę na temat tego, jak one są ważne, z takich wiarygodnych źródeł, które są poparte badaniami naukowymi, które są głoszone przez ludzi ze świata nauki. Dlatego, że jeżeli będziemy mieli taką twardą wiedzę, to wtedy będziemy odporni na wszelkie głupoty, które są głoszone przez ruchy antyszczepionkowe, na głupoty, które czasem słyszymy z telewizji i bardzo często są one wypowiadane przez najwyższe głowy w państwie. Jeżeli będziemy mieli wiedzę na ten temat, to nie damy się zwieść tego rodzaju tezom. I musicie też pamiętać, że ruchy antyszczepionkowe zbijają na tym kapitał, czasem kapitał polityczny, czasem finansowy. I my trochę jesteśmy jakby w tą machinę wmanipulowani i tylko edukacja, posiadanie odpowiedniej wiedzy spowoduje, że będziemy mogli odsiać te nieprawdziwe informacje od rzetelnej wiedzy i podjąć ostateczną, właściwą decyzję. Odczyny poszczepienne, czyli objawy niepożądane po podaniu szczepionki, oczywiście występują, mogą występować, nikt tego nie neguje. Ale w przypadku szczepienia jest tak jak w przypadku przyjęcia jakiegokolwiek leku. Każdy lek może dawać objawy niepożądane. Jeżeli bierzemy antybiotyk z powodu zapalenia płuc, możemy mieć po nim objawy niepożądane. Jeżeli mamy chorobę wrzodową i przyjmujemy leki, żeby ten wrzód wyleczyć, też te leki mogą powodować objawy niepożądane. Natomiast w przypadku tych chorób, naszym głównym celem jest wyleczenie się. Jakby bierzemy na klatę to, że dany lek, który z jednej strony nas wyleczy, może spowodować jakieś dolegliwości, które będą objawami niepożądanymi. I tak samo trzeba podchodzić do szczepienia.
Czyli trzeba mieć na uwadze ten główny cel szczepienia, czyli ochronę nas przed wystąpieniem, przed zarażeniem się chorobą zakaźną. I potencjalne objawy niepożądane po szczepieniu są znacznie mniejsze niż potencjalne powikłania spowodowane chorobą zakaźną, na którą możemy zapaść, jeżeli się nie zaszczepimy. Objawy niepożądane po szczepieniu nazywamy odczynami poszczepiennymi. One zwykle występują 4 tygodnie po podaniu szczepionki. Szacuje się, że ich częstość to 1 na 10 tysięcy podanych szczepionek, z czego większość ma bardzo łagodny przebieg i właściwie nie wymaga nawet wizyty u lekarza czy położenia do szpitala. Tylko 1 na milion szczepień może wywołać bardzo poważne powikłania, które wymagają hospitalizacji. I do najczęstszych odczynów poszczepiennych, jakie obserwujemy, to jest zaczerwienienie, świąd w miejscu podania szczepionki, lekki obrzęk. To mogą być bóle mięśni stawów, powiększenie lokalne węzłów chłonnych, co jest takim objawem tego, że nasz układ immunologiczny pracuje i wytwarza przeciwciała. Oczywiście mogą zdarzyć się bardziej groźne objawy, takie jak wysoka gorączka, zaburzenia świadomości, spadek ciśnienia, omdlenie czy wreszcie wstrząs. Natomiast, tak jak powiedziałam, są one bardzo rzadkie i zazwyczaj są objawem takiej nadwrażliwości, alergii, uczulenia na jakiś składnik szczepionki. Też należy pamiętać, że bardzo duży odsetek odczynów poszczepiennych można uniknąć, ponieważ one są spowodowane takimi czynnikami, na które mamy wpływ. Na przykład jedną z przyczyn jest złe podanie szczepionki, czyli podanie szczepionki domięśniowo zamiast podskórnie albo odwrotnie. Drugą taką przyczyną jest często złe przechowywanie szczepionki, czyli na przykład zamiast w lodówce gdzieś tam w zwykłej szafce. Również kolejnym powodem może być nieprzestrzeganie zasad higieny w trakcie podawania szczepionki, czyli na przykład zła dezynfekcja skóry, gdzieś tam zabrudzenie igły, przez którą podajemy lek. Dlatego ważne jest, aby szczepić się w gabinetach zabiegowych, aby to szczepienie wykonywała osoba, która jest do tego przeszkolona.
A więc podsumowując, odczyny poszczepienne mogą się zdarzyć. Zazwyczaj mają one bardzo łagodny charakter i są niczym w porównaniu do powikłań, które możemy mieć z powodu choroby zakaźnej, na którą zachorujemy, jeżeli się nie zaszczepimy. I to tyle w ramach takiego wstępu na temat szczepień. I teraz już przechodzimy do szczepienia przeciwko grypie. Mamy teraz koniec września, więc jesteśmy na początku sezonu grypowego, który potrwa do końca marca, do początku kwietnia. W Polsce co roku na grypę choruje około 4 milionów Polaków. Natomiast jeżeli chodzi o szczepienie przeciwko grypie, to w Polsce wygląda to tak, że szczepi się 2-3% populacji i możemy to na przykład porównać do Niemiec, gdzie wyszczepione jest co roku ponad 70% populacji. Odsetek szczepień wśród pacjentów, którzy chorują na zapalne choroby reumatyczne, jest jeszcze niższy. A należy pamiętać, że ryzyko zachorowania na grypę, ryzyko powikłań z powodu grypy, ryzyko hospitalizacji z powodu grypy i jej powikłań jest znacznie wyższe w grupie osób obciążonych zapalnymi chorobami reumatycznymi niż w grupie osób, które są ogólnie zdrowe. Jakie obawy wiążą się ze szczepieniem osób chorych na zapalne choroby stawów, przyjmujących leki immunosupresyjne? No więc przede wszystkim zawsze my lekarze obawiamy się, czy zaszczepienie, czyli wprowadzenie do organizmu obcych antygenów, nie obciąży zbytnio i tak już szwankującego układu odpornościowego i na przykład nie spowoduje zaostrzenia choroby, nie spowoduje zachorowania na chorobę, na którą szczepimy. No i zastanawiamy się, czy w ogóle podanie szczepionki wywoła efekt, spowoduje, że układ odpornościowy, który pracuje nieprawidłowo, wytworzy przeciwciała, które zabezpieczą daną osobę przed tą chorobą zakaźną. Należy pamiętać, że szczepionka na grypę nie zawiera w sobie całych wirusów grypy. W tej szczepionce są tylko pojedyncze fragmenty, pojedyncze antygeny takich wirusów, które są specjalnie oczyszczone i całkowicie pozbawione zjadliwości. I teraz w Polsce mamy szczepionkę czterowalentną, co oznacza, że w jej skład wchodzą 4 różne antygeny czterech różnych wirusów grypy, czyli jest to taka mieszanka antygenów, która ma pobudzić układ odpornościowy do produkcji przeciwciał. Obecnie wiemy już bardzo wiele na temat szczepień pacjentów z chorobami reumatycznymi. I jeżeli chodzi o szczepionkę przeciwko grypie, to bardzo wiele badań udowodniło, że to szczepienie w tej grupie pacjentów jest bezpieczne. Nie odnotowano większej ilości odczynów poszczepiennych w grupie pacjentów chorych na choroby reumatyczne w porównaniu do populacji zdrowej. Ponadto nie stwierdzono również, że szczepienie na grypę spowoduje jakieś zaostrzenie choroby reumatycznej oraz udowodniono, że podanie takiej szczepionki wywołuje odporność, czyli podanie szczepionki powoduje powstanie odpowiedniej liczby przeciwciał, która zabezpiecza daną osobę przed zachorowaniem na grypę. Czasem jest tak, że pacjenci leczeni lekami immunosupresyjnymi wytworzą mniejszą ilość przeciwciał niż osoba zupełnie zdrowa, natomiast stwierdzono, że ta ilość przeciwciał jest wystarczająca do tego, aby zabezpieczyć daną osobę przed wystąpieniem grypy lub nawet jeżeli ta choroba u niej wystąpi, to będzie przebiegała dużo bardziej łagodnie. W związku z tym rekomendacje EULAR-u mówią, że osoby z zapalnymi chorobami reumatycznymi, osoby chore na RZS, toczeń, mieszaną chorobę tkanki łączną, ZZSK, łuszczycowe zapalenie stawów powinny zostać zaszczepione na grypę. Udowodniono, że ta szczepionka w tej grupie pacjentów jest bezpieczna i skuteczna. Natomiast to szczepienie należy przeprowadzić z uwzględnieniem pewnych zastrzeżeń, czyli po pierwsze, szczepimy w momencie, kiedy choroba reumatyczna jest wyciszona, jest w remisji lub ma niską aktywność. Unikamy szczepienia w momencie, kiedy jest zaostrzenie choroby, kiedy są nasilone dolegliwości, dużo stawów jest bolesnych, obrzękniętych, są złe wyniki krwi. Kiedy trzeba dawać duże dawki sterydów, zwiększać dawki leków immunosupresyjnych. Taki moment nie jest dobry na podanie szczepionki i trzeba ją po prostu odroczyć do momentu, kiedy uda się uzyskać wyciszenie choroby. Musicie pamiętać, że sezon grypowy trwa do końca marca i jeżeli nie są przeciwwskazania do zaszczepienia we wrześniu, październiku, listopadzie, to można to zrobić nawet w styczniu. Ma to też w styczniu sens. Drugie takie zalecenie mówi, że nie ma przeciwwskazań do szczepienia osób, które są leczone immunosupresyjnie. Nie stwierdzono, że stosowanie leków modyfikujących przebieg choroby, takich jak Metotrexat, jak leflunomid czy leki biologiczne z grupy inhibitorów TNF-alfa. Nie ma przeciwwskazań na podanie szczepienia w tej grupie pacjentów. Są badania, które mówią, że zrobienie przerwy tydzień, dwa w metotreksacie po podaniu szczepionki trochę poprawia odporność na szczepienie, powoduje, że tych przeciwciał wytwarza się więcej. Więc ja swoim pacjentom mówię, że jeżeli się zaszczepią, to potem przez tydzień lub dwa niech nie przyjmują metotreksatu. Nie spowoduje to zaostrzenia choroby, a prawdopodobnie poprawi odpowiedź na szczepienie. No i trzecie takie zastrzeżenie to jest takie, że nie szczepimy pacjentów, którzy są leczeni rituximabem. A więc dlaczego warto zaszczepić się na grypę? Musimy pamiętać, że szczepionka ma skuteczność 90%, więc szczepiąc się redukujemy o 90% ryzyko zachorowania na grypę, ryzyko powikłań z powodu grypy i ryzyko hospitalizacji z tego powodu, co w okresie pandemii koronawirusa ma też dodatkowe znaczenie, bo odciąża służbę zdrowia. Po drugie, mówi się wiele o tak zwanej odporności krzyżowej, czyli szczepiąc się regularnie na grypę, wytwarzamy prawdopodobnie w organizmie odporność również na inne wirusy grypopodobne, inne wirusy, które powodują różnego rodzaju infekcje dróg oddechowych. I pamiętajmy, że takim wirusem jest również koronawirus. Więc są takie doniesienia, że być może szczepienie na grypę spowoduje powstanie odporności krzyżowej, która być może uchroni nas przed zachorowaniem na koronawirusa, a przynajmniej spowoduje, że infekcja tym wirusem będzie przebiegać łagodniej. I po trzecie, zaszczepienie się na grypę bardzo ułatwia potem lekarzowi przeprowadzenie diagnostyki różnicowej w momencie, kiedy mamy objawy infekcji dróg oddechowych, mamy wysoką gorączkę, bóle mięśni, kaszel. I te objawy są identyczne dla grypy i dla koronawirusa. Więc jeżeli taki pacjent trafia do nas i mówi, że na grypę został zaszczepiony, to my już zawężamy tą diagnostykę różnicową i grypę na samym początku możemy wykluczyć. I na koniec chciałam jeszcze skomentować, bardzo często takie zdanie, które słyszę, że nie będę się szczepił na grypę, bo raz się zaszczepiłem i bardzo ciężko zachorowałem. Więc muszę Wam powiedzieć, że no jest to bardzo mało prawdopodobne. Tak jak powiedziałam, szczepionka na grypę jest skuteczna w 90% przypadków, więc teoretycznie może zdarzyć się, że te 10% osób zaszczepionych nie wytworzy odpowiedniej ilości przeciwciał i dojdzie do zachorowania na grypę, ale te infekcje będą przebiegały znacznie łagodniej. Natomiast większość zachorowań, które przechodzimy pomimo zaszczepienia na grypę, jest spowodowane różnymi innymi wirusami grypopodobnymi, takimi wirusami, które powodują przeziębienia, które są również czasem bardzo dokuczliwe, ale przeciw którym szczepionka nas nie zabezpiecza. No i może się wreszcie zdarzyć taka sytuacja, że w momencie zaszczepienia na grypę już jesteśmy zainfekowani wirusem grypy, tylko jeszcze nie daje on żadnych objawów i akurat no pechowo w tym okresie została podana szczepionka i pomimo tego objawy grypy, czasem bardzo nasilone, się rozwijają. Także warto się szczepić na grypę. Osoby z chorobami reumatycznymi stawów, z chorobami zapalnymi, leczone lekami immunosupresyjnymi nie powinny się tego szczepienia obawiać. Jest ono w zaleceniach Europejskiego Towarzystwa Reumatologicznego i omówcie ten temat ze swoim reumatologiem. Zapytajcie, czy obecny etap, na jaki jest choroba, pozwala na zaszczepienie Was przeciwko grypie. To wszystko w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że odpowiedziałam Wam na wiele nurtujących Was pytań i że rozwiałam chociaż część jakichś obaw związanych ze szczepieniem. Ja wiem, że teraz jest taki dziwny okres, że wszyscy namawiają do szczepienia się na grypę, a tych szczepionek po prostu nie ma. I już wiadomo, że nie starczy ich dla wszystkich, ponieważ zamówiono zbyt małą ilość szczepionek. Natomiast mam nadzieję, że uda Wam się jednak zdobyć szczepionkę i pamiętajcie, że sezon grypowy trwa do końca marca, do początku kwietnia, że ten szczyt zachorowań na grypę przypada na okres styczeń-marzec, więc nawet jeżeli zdobędziecie szczepionkę w listopadzie, w grudniu, to warto również wtedy się zaszczepić, dlatego że zyskujecie taką największą odporność właśnie na ten najgorszy okres, na ten szczyt zachorowań na grypę. Także dzisiaj to wszystko. Do widzenia, do zobaczenia w kolejnym odcinku.